W odniesieniu do pana Kukawskiego nie ma zastosowania to, że nie ma ludzi niezastąpionych. To po prostu był taki człowiek, po prostu zdarza się raz na 1000 lat. Był niesamowicie pracowity, zorganizowany, systematyczny i dążący do tego, żeby ta kawaleria dalej żyła i w sercach, i mundurowo.
A można to było zauważyć chociażby podczas pogrzebu, który odbył się przy asyście wojskowej. Dziesiątki kawalerzystów z całej Polski przyjechało do Trzcianki, aby przejść z nim ostatnią drogę. Lesław Kukawski interesował się kawalerią i hipiką, był autorem licznych prac związanych z Wojskiem Polskim. Odznaczony był wieloma medalami. W 1995 roku za wybitne zasługi w popularyzowaniu tradycji polskiej kawalerii został mu nadany Złoty Krzyż Zasługi. Wyróżniono go także medalem Pro Memoria. Otrzymał też wielką złotą honorową odznakę Polskiego Związku Jeździeckiego, w którym sprawował funkcję sędziego klasy państwowej. 11 lat temu samorząd Trzcianki przyznał mu najwyższe lokalne wyróżnienie – Trzcianecką Syrenkę. Lesław Kukawski zmarł w nocy z 9 na 10 lutego w wieku 86 lat.
Spełnię me śluby dla Pana.